Artystę Mariana Warzechę poznałam, pracując wiele lat temu nad wystawą Teresy Rudowicz, jego żony. Będąc w Muzeum Narodowym w Lublinie, zobaczyłam w pracowni konserwacji pracę białą, z zardzewiałym dziwnym hakiem, z którego wychodziła postać, szkielet, tak jakby szkielet prehistorycznego zwierzęcia znaleziony na plaży. Zafascynowała mnie, olśniła, co się nieczęsto zdarza. Zapytałam, czyja jest ta praca, kto jest jej twórcą. Okazało się, że to Marian Warzecha. I mimo że w Galerii Sztuki Polskiej dwudziestego wieku stale gościła twórczość tego artysty, właśnie ta praca była dla mnie absolutnym odkryciem, czymś zupełnie innym od tego, co mogłam w naszej galerii i w naszych zbiorach oglądać. Tak zaczęła się fascynacja tym człowiekiem, artystą nieodgadnionym, którego dziś można oglądać w pawilonie Józefa Czapskiego. Cała dekada lat sześćdziesiątych to nieustanne poszukiwanie i odkrywanie nowych wątków w twórczości Mariana Warzechy. To też ogromna popularność, między innymi wystawiennicza, wynikająca między innymi z zaproszeniem artysty na wystawę piętnastu polskich artystów do Museum of Modern Art w Nowym Jorku. Była to ogromna nobilitacja, ale też początek bardzo ciekawej i bardzo udanej kariery w Ameryce, jak również na zachodzie Europy. A czym się wówczas artysta fascynował? Na wystawie mogą Państwo zobaczyć, jak drąży czasami konkretny wątek. Jedna z kilka prac prezentuje postać ludzika drewnianą, z blachy, którą powiela i zestawia w swoich reliefach. Te prace z lat sześćdziesiątych to już nie tylko, chciałoby się rzec, klasyczny kolaż z uwzględnieniem różnego materiału, ale to prace, które wychodzą z, z płótna, wychodzą z kompozycji i stają się reliefami. I na tych pracach możemy zobaczyć te rzeczywiście drążące go postacie, które zestawia na tych pracach. Ale jest jeszcze praca, która mnie przykuła szczególną uwagę. To praca, która połączona jest z łańcuszkiem, z reliefem, a pokazuje reprodukcję Monalizy.
Zawsze sobie myślę, że ciekawym wątkiem w historii sztuki światowej jest to, jak artyści zmagają się z mistrzami epok minionych. To jest bardzo ciekawe, jak wykorzystują ikony malarstwa światowego, w tym wypadku Monalizę Leonarda da Vinci, zestawiając ją ze swoimi nowoczesnymi, nowatorskimi próbami artystycznymi. Warte przy okazji jest zaznaczenie, że na tej wystawie Państwo w sumie nie zobaczą tytułów prac, że artysta nie nadawał, nie narzucał swoim pracom tytułów. Były to głównie prace bez tytułów. Czasami mogą Państwo zobaczyć słowo kompozycja, przeczytać słowo kompozycja, albo bardzo prosto numery. Data powstania dzieła łamana przez kolejność powstawania dzieła w danym roku. To jest też bardzo znamienne, że artysta nie chciał narzucać nam, odbiorcom, interpretacji. Zostawił nam tę wolność do tego, jak my odczuwamy. Ten moment, kiedy my stajemy przed obrazem, jest najważniejszy. Jak odczuwamy, jak interpretujemy, czy jak rozumiemy dane dzieło sztuki. Myślę, że jednym z najważniejszych zadań każdego artysty jest pozostawienie po sobie czegoś oryginalnego. Idąc własną ścieżką artystycznego rozwoju, poszukując w przestrzeni sztuki nowych zjawisk i próby ich interpretacji, myślę, że najważniejsze jest pozostawić coś, co jest charakterystyczne tylko dla danego twórcy. Taką rzecz, takie zjawisko zostawił nam również Marian Warzecha – metazbiory. To jest opowieść o jego fascynacji matematyką. Sam opowiada, że on fascynował się zjawiskiem matematyki, tą dziedziną dzięki ojcu, który sam będąc lekarzem swój wolny czas hobbystycznie poświęcał właśnie zjawisku matematyki. I artysta próbował materię tak ulotną, jaką jest sztuka, tak nieodgadnioną, tak też emocjonalną, zamknąć w matematyce. I o tym trochę są też jego metazbiory. Ale na wystawie mogą Państwo zobaczyć prace, które gdzieś dotykają jeszcze czegoś innego. Mogą Państwo zobaczyć postacie ludzkie w formie syntetycznej, uproszczonej. Rozpoznajemy postać męską, nagą. Skąd się wzięła ta postać, znów drążona na wielu obrazach artysty? Wspomina, że znalazł ją na kartkach jakiejś starej, jeszcze prawie że gotyckiej księgi, gdzie chirurg Opracowywał postać zmarłego, nieżyjącego człowieka. I wyróżniały się w tym rysunku tylko kości kończyn dolnych i górnych i było neutralne, neutralny tułów. Tak go to zafascynowało, że ta forma postaci ludzkiej zaczęła być, pojawiać się właśnie w jego twórczości. Ale pozwolą Państwo na jedną jeszcze uwagę a propos tej postaci. Jak ciekawym i ważnym jest, kiedy my osobiście możemy konfrontować się chociażby z takim obrazem. Jedna z osób, która miała okazję zobaczyć tę wystawę, zapytała mnie, czy artysta był w Muzeum Auschwitz-Birkenau w Oświęcimiu, gdyż on tam będąc właśnie zobaczył zdjęcie, autentyczne zdjęcie, które ewidentnie było schowane do połowy, zamknięte, a po otworzeniu zobaczył właśnie taką postać, jaką mogą Państwo zobaczyć na pracach właśnie tych Mariana Warzechy. Stąd też im większe nasze doświadczenie, nasza emocjonalność, wrażliwość, tym więcej na pracach każdego artysty możemy zobaczyć. I myślę, że to jest bardzo ważne źródło. Czym zatem są metazbiory? Cykl prac, które powstawały z początkiem lat siedemdziesiątych. Zmaganiem się artystom z matematyką. Dla mnie jako humanisty nie jest łatwo ani interpretować, ani tłumaczyć tej sztuki, ale zachęcam każdych fascynatów matematyką, żeby spróbowali zmierzyć się tym, jak artysta, humanista próbuje nadać pewien rygor matematyczny swoim malarskim próbom. Zjawisko niezwykle ciekawe, szalenie oryginalne. Sam artysta próbował rzeczywiście tworzyć współpracy z profesorem matematyki Wacławem Pieniądzem, aby nadać jak najbardziej profesjonalne tło swojej twórczości, tworząc też publikacje metazbiorów. Między innymi na tej wystawie możemy pokazywać rzeczywiście niezwykłe dokonania w tej przestrzeni, z którymi ja jako kurator cały czas się zmagam i próbuję dociec i zrozumieć, a Państwa zachęcam do indywidualnych i osobistych refleksji na ten temat. Opowieść o bogatym i twórczym życiu Mariana Warzechy kończymy pracami z drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych i początku dwutysięcznych. Jakże różne są od tych, które dotychczas miałam okazję Państwu prezentować i o nich opowiadać. Cisza, spokój, refleksja i kontemplacja, duży format, niemal monochromatyczna biel, rozwodniona, zniuansowana, gdzie gdzieś w rogu delikatnie wynurza się zarys postaci, jakiś kontur nie do końca zidentyfikowanego obiektu, przedmiotu, człowieka, zwierzęcia. To ten moment, kiedy artysta z nikim się już nie zmaga, z niczym, nic nie udowadnia, pozostaje otwarty na świat, ten zewnętrzny, ale również ten wewnętrzny, na siebie.
Na podsumowanie poniekąd własnej refleksji o życiu, ale też przede wszystkim o swojej własnej twórczości. Ale to naprawdę cały czas jest zbiór otwarty, a nie zbiór zamknięty.